Dzień dobry.
Dobry panu.
Jesteśmy w Gdyni, w Muzeum Marynarki Wojennej. Przyjechaliśmy z grupą i będziemy zwiedzać sobie Muzeum Marynarki Wojennej.
Będziemy wojować.
Stoimy właśnie przed kotwicą Marynarki Wojennej. Tu proszę sfilmować kotwicę.
Tak. Zobaczcie, jakie piękne zegary. Rzecz, na jaką utworzono, to flotylla powstała na rzece, na królowej polskich rzek, czyli na jakiej rzece? Także tu nie było takiej możliwości, żeby tu usiąść.
Nie samolot, nie.
Natomiast na rufie, na flagsztoku rufowym podniesione jest co? Biało-czerwone.
Flaga.
Proszę?
Flaga.
Ban...
Bandera.
Bandera. Bandera. Słuchajcie, a ta łódka, jak się nazywa w języku marynarzy?
Szalupa.
Jak?
Szalupa.
Szalupa, tak jest. Dobrze. A te liny, które wiążą okręt z nabrzeżem?
Cumy.
Cumy, tak jest. A te okienka?
Kiosk.
To są bulaje.
Bulaje.
Tak, to są bulaje. Zobaczcie. A to urządzenie, które służy do wciągania kotwicy na pokład, nazywa się kabestan. To są kabestany. Wodą.
Wodą.
Wodą. To jest pocisk rakietowy. Zobaczcie, te lotki były złożone, rozpadały się po wystrzeleniu, także już karosem. Z tym, że pilot musiał nakierować e, dziób. Cale zamienione na centymetry.
Tak.
Także zobaczcie.
Na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych ubiegłego wieku, więc mina magnetyczna zawiera trzysta pięćdziesiąt kilogramów ładunku wybuchowego. Czyli i już nie trzeba do niej było dotykać, żeby wybuchła. Po prostu pole magnetyczne przez miny, no. które są, więc te stare miny nie, w dzisiejszych czasach są pojazdy podwodne. Słuchajcie. Jesteśmy jedynym muzeum na świecie, które ma pamiętniki Emila Nowotnego.
Dobrze, przyszliśmy te, e, przyszliśmy te obejrzeć muzeum, te e, widoki, te, samochod, te samoloty, rakiety i po, po, takie
Zresztą mamy pamiątkę z pamiętników. Tak!
Okręty.
Na co dzień pisał e, po niemiecku.
okręty marynarki wojennej. I taki, i taki pokaz.
A niestety
Pokaz czego?
takie były czasy, że ci, którzy mieszkali w tych zaborach, musieli posługiwać
Tego wszystkiego znaczy, tak?
Tak, tak.
Pan do nich zadowolony z wycieczki?
w niemieckiej marynarce wojennej służyli również Polacy.
Tak. Potem
Każdy marynarz po zakończeniu służby
A co się najbardziej na wycieczce podobało?
muzeum.
I McDonald's, tak?
otrzymywał taki ozdobny kufel.
No.
Do czego służy kufel?
I tam wszystko jest pełno tych, pełno tych, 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 tych dział wojskowych.
Woda mineralna, słuchajcie. Taka Ja nie mogę mówić do piwa, bo prowadzam wycieczki dzieci. W służbie był również krążownik pancerno-pokładowy. To jest, to jest ubiór nurka. A jak inaczej się ubiór nurka nazywa? Skafander. Skafander, tak jest. To jest skafander. E, na głowie ma hełm nurkowy, tak? A to, a, a to miał powietrze takie. A to po, no. To? To jest w razie, gdyby się przerwała ta rura. Słuchajcie, jesteśmy tutaj na kolejnym piętrze. Świat dawnych żaglowców.
Także, jak widzicie tutaj te modele, jednym z nich
To nie musieliśmy na przykład ilość na przykład danych rzeczy mieć, musieli zapisali każdy raz dwa.
Co to takiego jest, powiedz?
Orzeły wojsk.
I co z tym orzełkiem zrobisz?
Przypnę.
Do czego?
Do, do, do czapki wojskowej.
Do swojej czapki wojskowej, tak?
A to jest jaka, to jaki ty orzeł jest? To jest, to jest samochodowy?